Co wspólnego mają Rockefeller, Jeffrey Sachs, mafia z St. Gallen i papież Franciszek z listem 74 biskupów upominających niemieckich kardynałów? O tym wszystkim w wyjątkowym, jak widać, wydaniu programu JaKatolik. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. KrystianKratiuk, program JaKatolik, kanał PCh24TV. Przepraszam Państwa, że dzisiaj w takim anturażu i nie często będę patrzył w stronę kamery, ale właśnie jesteśmy w drodze, jak widać. A pomyśleliśmy, że skoro jesteśmy w drodze, a temat, o którym chcę mówić w najnowszym wydaniu programu JaKatolik, to droga synodalna Kościoła i w ogóle dokąd zmierza Kościół, po jakiej drodze i dokąd ona prowadzi, to będzie bardzo dobry anturaż do tej krótkiej opowieści. Drodzy Państwo, otóż wymaga jeszcze raz skomentowania list 74 biskupów, który przed świętami Wielkiej Nocy został opublikowany w internecie i wywołał, no, moim zdaniem wciąż za mało rezonansu, za mało rezonował w opinii publicznej katolickiej na całym świecie. O co chodzi? 74 biskupów, przypomnę Państwu, wypowiedziało się na temat niemieckiej drogi synodalnej. Wypowiedziało się w sposób bardzo mocno krytyczny. Wypowiedziało się, zarzucając wręcz odejście od nauczania Chrystusa, odejście od nauczania Kościoła konkretnym niemieckim biskupom, zarówno biskupowi Bätzingowi, jak i wszystkim innym tym biskupom niemieckim, którzy popierają, no, zdradzieckie, co tu dużo mówić, postulaty niemieckiej drogi synodalnej. Wśród tych postulatów są przecież związki homoseksualne jako uznane w Kościele, kapłaństwo kobiet, degradacja kapłaństwa sakramentalnego jako takiego, podział władzy w Kościele między świeckich, a nie duchownych, generalnie dekonstrukcja Kościoła katolickiego, z którą walczymy od początku istnienia portalu PCH24.pl. Drodzy Państwo, pewnie Państwo sobie przypominają, że po raz pierwszy biskupi z Ukrainy rok temu upomnieli oficjalnie Niemców. Myśmy od początku bardzo długo zachęcali biskupów na całym świecie, żeby coś w sprawie biskupów niemieckich zrobili. Potem był głośny list biskupa Gądeckiego, bardzo odważny, tuż przed wybuchem wojny Rosji z Ukrainą. Teraz mamy w końcu list 74 biskupów z 10 państw na świecie, głównie z Afryki, co bardzo istotne. Co więcej, wydaje się, że to nie koniec. Wydaje się, że to nie koniec, ponieważ kardynał Kurt Koch, Niemiec, który pełni teraz bardzo ważną funkcję i emblematyczną dla zwracania uwagi biskupom przez innych biskupów, Powiedział jakiś czas temu, że wyraża bardzo uzasadnione obawy, nie tylko on sam, ale i papież Franciszek. To jest pierwsza taka głośna deklaracja Watykanu w sprawie niemieckiej drogi synodalnej w ostatnich miesiącach. Dlaczego to jest bardzo istotne? Dlaczego na grafice tego programu jest biskup Ariusz policzkowany, przepraszam oczywiście, przez świętego biskupa Mikołaja? Dlaczego ten list 74 biskupów i te reakcje są tak ważne? O tym chciałem Państwu dzisiaj parę słów jeszcze powiedzieć. Widać, że coś pęka, skoro kardynał Kurt Koch pozwolił sobie powiedzieć o tym, co powiedział. Kardynał Kurt Koch bowiem jest przewodniczącym papieskiej Rady do spraw Jedności Chrześcijan. To dość symptomatyczne, że akurat on w imieniu Watykanu wypowiedział te słowa dyscyplinujące lekko Niemców i zapowiadające papieską interwencję, ni mniej, ni więcej, a na to właśnie czekamy. Otóż papieska Rada do spraw Jedności Chrześcijan to jest przecież ten urząd, który ma sprawiać, że chrześcijanie będą jednym, tak? Że będą wierzyli w tego samego Boga, w tego samego Jezusa Chrystusa, a to nie jest możliwe w momencie, kiedy ktoś uważa, że Jezus Chrystus błogosławi związkom homoseksualnym. Bo przecież biskup błogosławiący związkom homoseksualnym robi to nie w swoim imieniu, ale w imieniu Jezusa Chrystusa. Drodzy Państwo, coś więc w tej sprawie pęka. A tradycja upominania biskupów przez biskupów jest bardzo starożytna w Kościele. Jest od zarania Kościoła znana. Dość przypomnieć, że już przecież święty Piotr osobiście został upomniany przez świętego Pawła. To byli biskupi, a święty Piotr był nawet głównym już pierwszym biskupem, pierwszym papieżem. Dość powiedzieć, że wtedy, kiedy kształtował się Kościół, to jak on będzie wyglądał, jaką będzie miał tradycję, jaką będzie miał naukę, jak z Ewangelii wtedy jeszcze mówionych, potem dopiero co świeżo spisanych, jak wyciągać wnioski na codzienne życie każdego katolika, każdego chrześcijanina oraz jakiej nauki moralnej i szerszej uczyć przez kolejne stulecia, okazało się, że i tysiąclecia. Przecież i Cyprian z Kartaginy, i Augustyn z Hipony. Wiemy doskonale, że oni byli upominani już jako biskupi i jako biskupi upominali, że spotykali się ze sobą ojcowie i doktorzy Kościoła, żeby ze sobą dyskutować, żeby się upominać i żeby kształtować doktrynę taka, jaka miała być, taka, jaką oczekiwał od nich Bóg w Trójcy Jedyny, a nie oni sami od siebie, jak to mamy wrażenie, robią dzisiejsi biskupi.
Szanowni Państwo, a dzisiaj niemieccy biskupi robią to wszystko, o czym powiedziałem, i wydaje się, że się rozpędzają tylko. Rozpędzają się w momencie, kiedy nikt ich nie upominał. I teraz cieszymy się, że ktoś ich upomniał. Kardynał Marx, jeden z naszych ulubionych biskupów niemieckich, jeszcze przed Wielką Nocą odprawił mszę świętą z okazji, uwaga, trzymajcie się Państwo, dwudziestolecia kultu queer, kultu LGBT. Nie ma czegoś takiego oczywiście jak kult queer, jak kult LGBT, ale wygląda na to, że kardynał takiemu kultowi od czasu do czasu przynajmniej się oddaje. Oburzonym powiedział w wywiadzie prasowym parę dni później. Oczywiście ten wywiad prasowy był, żeby była jasność, dla lewackiego medium. Powiedział ni mniej, ni więcej, że 10 przykazań Bożych nie jest z kamienia. W związku z tym nie można nie uważać, że mogą się te przykazania mylić. Oprócz tego, że kardynał nie zna katechizmu, o którym też mówił, że nie jest wyryty w kamieniu, to przecież akurat przykazania były wyryte w kamieniu, jak Państwo pamiętają. Mojżesz właśnie w ten sposób je objawił światu. Zgodzą się Państwo ze mną, że to przypomina ta postawa kardynała Marksa i wielu innych biskupów i księży niemieckich, że to raczej przypomina epokę Antychrysta, czyli powieść Pawła Lisickiego, niż coś, czego byśmy oczekiwali po biskupach w XXI wieku. No ale te nasze oczekiwania względem nich są coraz mniejsze, coraz niższe, mówiąc wprost, mówiąc całkowicie szczerze. Drodzy Państwo, przez ostatnie 50 lat w Kościele katolickim trwa swego rodzaju rozejm. George Weigel nazwał ten rozejm kiedyś rozejmem roku 68. O co chodzi? W 68 roku, jak Państwo doskonale pamiętają, wybuchła rewolucja seksualna i akurat w tym samym roku, dzięki Bożej Opatrzności, Paweł VI opublikował encyklikę Humanae Vitae. Encyklikę, w której potwierdził raz jeszcze to, czego bardzo nie chciał świat ówczesny, ten świat, który na rewolucję seksualną się otworzył, a więc oczywiste nauczanie Kościoła w sprawie etyki seksualnej, etyki moralnej, małżeńskiej i pozamałżeńskiej, rzecz jasna. Drodzy Państwo, Paweł VI był wtedy nagabywany przez świat, dokładnie tak jak dzisiaj nagabywani są niemieccy biskupi.
Był nagabywany przez świat, ale nie uległ przynajmniej w tej kwestii, bo w innych kwestiach doskonale Państwo wiedzą jakich. Paweł VI akurat ukazał się rewolucjonistą. Ale w kwestii teologii moralnej dotyczącej etyki seksualnej, która tak ważna była dla świata, nie uległ, nawet mimo tego, że miał bardzo specyficznych gości. Proszę sobie wyobrazić, że w roku 1965 do Watykanu osobiście pofatygował się niejaki John D. Rockefeller III. Tak, proszę Państwa, to nie pomyłka. I nie ma w tym żadnych teorii spiskowych, ponieważ rozmawiamy o rozmowie, która się odbyła i jest szeroko udokumentowana. Nawet cytaty z tej rozmowy i z listów późniejszych Rockefellera do Pawła VI są do odnalezienia i w bibliotekach, i w sieci. Rockefeller przyjechał, widząc, że Kościół się otwiera, no bo już było po Soborze Watykańskim II, po tych wielkich reformach, widząc, że Kościół się otwiera na świat, przyjechał z propozycją dla Pawła VI. Powiedział wprost: Ojcze Święty, przyjechałem zaproponować Ci napisanie encykliki o konieczności zmniejszenia liczby ludzi na świecie. Depopulacja level max, jak powiedzielibyśmy dzisiaj. John D. Rockefeller powiedział to wprost papieżowi Pawłowi VI, który poświęcił mu 45 minut, uprzejmie podziękował i oczywiście postukał się w głowę, mówiąc do swoich współpracowników, żeby odpisali Rockefellerowi, że się na to absolutnie nie zgadza, że nie będzie mu przedstawiciel zewnętrznego świata pisał encyklik. Zwłaszcza, że był to przedstawiciel dzisiejszego świata, ówczesnego świata, przepraszam, wrogo nastawionego do Kościoła i jego wielkiej nauki. Rockefeller chciał bowiem po całym świecie rozpowszechniać ideę depopulacji, czyli antykoncepcji również, na którą Kościół się nie może wciąż zgodzić. Drodzy Szanowni Państwo, jak jest dzisiaj z tym światem zewnętrznym względem Kościoła i z depopulacją na przykład i wpływem na biskupów niemieckich, a także na Watykan? Otóż 50 czy 60 już niemal lat po tym, jak Rockefeller został w Watykanie odrzucony przez Pawła VI, Jeffrey Sachs, a więc, no, zgodzicie się Państwo ze mną, że przedstawiciel tego świata i establishmentu światowego i ONZ-owskiego, przyjeżdża do papieża Franciszka już nie jako ten petent, ale jako zaproszony przez papieża Franciszka. Współuczestniczy w pisaniu encykliki papieża Franciszka Laudato Si i późniejszej encykliki Fratelli Tutti. Więc widzą Państwo, że to wszystko zmieniło się. Stosunek Kościoła do świata zewnętrznego i do tego, jak ma on wyglądać. Aż się prosi o to, żeby duch biskupa Mikołaja zstąpił z powrotem na ziemię i wstąpił w jakichś biskupów dzisiejszych katolickich, którzy mogliby spoliczkować dzisiejszych ludzi przyjmujących takich ludzi, ewentualnie w niemieckich biskupów i kardynałów policzki byłyby wymierzone, którzy w sposób absurdalny, heretycki, wręcz podły względem nauki Chrystusa wypowiadają się na wszystkie możliwe tematy w ten sam sposób, w który świat. Jeffrey Sachs jest dzisiaj również doradcą papieża, pracuje w jednej z dykasterii watykańskich, dla jednej z dykasterii watykańskich. Dlatego list 74 biskupów i pewne reakcje papieża, zapowiadane przynajmniej przez kardynała Kurta Kocha, są tak istotne. Dlatego wdzięczny jestem tym 74 biskupom z różnych miejsc na świecie, że się na to zdecydowali. Żyjemy dzisiaj bowiem w bardzo trudnych czasach. My tu teraz jesteśmy w trasie, jedziemy od miasta do miasta, widzimy różne kościoły. Jesteśmy w Polsce i wierzymy święcie w to, że w tych kościołach ludzie wyznają tego samego Boga, co my. Tego samego Boga, tego samego Jezusa Chrystusa, w którego wierzyli ich ojcowie i dziadowie. To jest o tyle istotne, że jestem przekonany, że w tych trudnych dzisiejszych czasach, w których nasza uwaga coraz częściej skupia się na innych aspektach niż te, o których mówimy w tym programie, bo to przed chwilą i pandemia przez wiele miesięcy, teraz wojna na Ukrainie. Ale żyjemy w czasach ogromnej wojny wewnątrz Kościoła, z której wynika wprost, że część biskupów katolickich na świecie, być może większość, tego nie jestem w stanie stwierdzić, nie wierzy w tego samego Jezusa Chrystusa, w którego wierzymy my. Nie wierzy zatem w tego samego Boga. Nie da się bowiem wierzyć w tego samego Boga, uznając, kiedy jedni uznają, jak my, przypominają, że Bóg w Trójcy jedyny, a więc i Jezus Chrystus, zburzył Sodomę i zniszczył Gomorę. I w tym samym czasie inni biskupi purpuraci, a przez nich również katolicy świeccy, wierzą w Chrystusa, który błogosławi związki homoseksualne. Szanowni Państwo, nie da się wierzyć w tego samego Boga, kiedy uznajemy my, że Chrystus jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza, a za złe karze, a inni sądzą, że jemu nasze grzechy są zupełnie obojętne i nasze zachowanie jest zupełnie obojętne, nasza moralność jest mu zupełnie obojętna. Nie da się wierzyć w tego samego Boga, kiedy inni mają jego całkowicie zafałszowany obraz. Wierzą w kogoś innego. Czyli de facto nie są katolikami. Choć oczywiście to nie do mnie należy osądzanie każdego z nich. Mówię o zjawisku. To nie jest już jeden Kościół katolicki. Dlatego tak ważny jest list 74 biskupów i dlatego tak ważne jest przypominanie katolikom dzisiaj w Polsce, co katolickie jest od wieków, bo to my sami niczego nie wymyślamy, a co katolickie nie jest. I chciałem Państwu pokazać pewną książkę. To będzie karkołomne dosyć zadanie, bo prowadzę samochód cały czas, ale myślę, że Państwo zobaczą, co trzeba. To jest książka Papież Franciszek i mafia z St. Gallen. Autorem jest Paweł Chmielewski, nasz redakcyjny kolega, znakomity katolicki publicysta. To jest książka, która mówi o tych biskupach, którzy od lat, mam wrażenie, że wierzą w kogoś innego niż my, w innego niż my Chrystusa. Postrzegają go i znają jako kogoś innego niż my. Oni dzisiaj wpływają na to, jak wygląda Kościół. Jak do tego doszło, że oni rządzą Kościołem. I przy współudziale Jeffrey'a Sachsa, o którym wspomniałem. Jak do tego doszło, że papież Franciszek został wybrany, jaką agendę realizuje i dokąd zmierza nie tylko niemiecka, ale już ogólnie katolicka, powszechna droga synodalna. Muszę to odłożyć, bo dostanę mandat. Kościół jest dzisiaj na drodze synodalnej. Paweł Chmielewski opisał to w sposób doskonały, bo wiedzą Państwo doskonale również, że jest specjalistą od tych spraw. Pisze to w tekstach na portalu PCh24 i w swoich wystąpieniach na naszym kanale. Kościół jest w drodze synodalnej. My bądźmy w drodze synodalnej w sposób katolicki, a więc czytajmy dobre książki, zwracajmy na to uwagę ludziom i módlmy się za kierowców na drogach, aby dojechali szczęśliwie do celu. Szczęść Boże.